Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Zacznę od warunków, chociaż nie chciało mi się o tym gadać <laughs> nawet, ale będę musiał zacząć od tego. No nie powinno się w takich warunkach grać w piłkę nożną i no to szkoda, bo i myślę, że atuty gospodarzy i nasze zostały wytrącone. Chociaż muszę przyznać, że jestem wręcz zdumiony, jak moi zawodnicy radzili sobie na tej murawie i jak kreowaliśmy sobie kolejne akcje. Jestem po prostu dumny z nich dzisiaj, bo mimo tych warunków naprawdę rozegraliśmy bardzo dobry mecz. I szkoda, czuję niedosyt, jeżeli chodzi o wynik, bo gra była naprawdę niezła. Do przerwy powinniśmy już zamknąć ten mecz. Mieliśmy karnego w sytuacji 1-0. No i tak naprawdę daliśmy tlen GieKSie, która w drugiej połowie ruszyła troszkę mocniej i stworzyła sobie dwie sytuacje, z czego zdobyła bramkę po rzucie karnym. Takie mecze się zdarzają i to nic nie zmienia w naszym graniu, bo dalej dobrze wyglądamy, dalej dobrze gramy i dalej dobrze biegamy. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego, czy konsultował w ogóle ktoś z wami przed meczem, czy powinno się zagrać? Były jakieś pytania do trenerów, do sztabów?
Nie. Nic nie było konsultowane. Jeżeli by mi się ktoś zapytał, to bym powiedział, że nie chce grać.
A czy ja miałem też wrażenie, że w pewnym momencie pokazywał pan sędziemu w ogóle, że to nie ma większego sensu.
Nie, ja się pytałem, czy sędziów, czy widzą linię, bo ja jej nie widziałem, <laughs> więc dlatego się zastanawiałem, bo tam były problemy naprawdę z widocznością. Okej, no ten terminarz moim zdaniem nie jest na tyle napięty w skali rundy, żeby sobie nie móc pozwolić na to, żeby przełożyć mecz, no ale to już nie są moje kompetencje. Cieszę się z dobrej gry naszej dzisiaj, chociaż czuję niedosyt z punktu tylko.
Dziękuję.
Jak pan jako trener pierwszoligowej drużyny czuje się w momencie, gdy dwa mecze ekstraklasowe zostają odwołane przy takich no, dość podobnych warunkach atmosferycznych, dość podobnych warunkach na murawie, a ten mecz, no nie chcę powiedzieć, że na siłę, ale został rozegrany dzisiaj?
No my już drugi mecz z rzędu gramy w takich warunkach i sobie radzimy dobrze. Chociaż no, wolałbym grać na normalnej trawie. Nie wiem, dwie godziny przed meczem widzieliśmy murawę Piasta Gliwice zieloną, idealną do gry, a się okazało, że chyba oni odwołali mecz. Także no, mecz się już odbył, no już nie będziemy tutaj się rozwodzić nad tym, chociaż no, szkoda zdrowia piłkarzy.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze ten rzut karny zapytam, czy pana zdaniem jego wykonanie było jakimś efektem też tej murawy i nawierzchni, czy po prostu nie wyszło, jak to czasem w życiu bywa?
No to jak to z rzutem karnym, chociaż myślę, że tak, że wydaje mi się, że Adaś powinien trochę więcej siły włożyć w ten rzut karny. Widzieliśmy, jak Jaroszek uderzył dużo, dużo mocniej. Pretensji nie mam, bo to jest rzut karny i życie.
Łukasz Pawlik, Gol.pl. Ja mam pytanie, no bo już dzisiaj 17. kolejka rozegrana, więc półmetek za panem i za pana drużyną. Jak pan podsumuje tutaj właśnie tą pierwszą część sezonu w wykonaniu Arki, odbiegając od tego, że oczywiście jest dzisiaj Arka liderem?
No, wydaje mi się, że to jest to miejsce, w którym wiele osób na nas nie stawiało i bycie liderem po tej 17. kolejce sprawia to, że ta ocena się zmieniła. Jeżeli chodzi o moją pracę, to wiedziałem, że w tej drużynie jest potencjał i to, że jesteśmy w stanie seryjnie wygrywać, co mówiłem przed sezonem. No dzisiaj ta seria się skończyła, co prawda, ale nasza gra dobra się nie skończyła, więc wierzę w to, że na koniec roku będziemy w podobnym, na koniec sezonu będziemy w podobnym miejscu.
Po tych 17 rozegranych spotkaniach ma pan już tutaj obserwację, na jakich pozycjach jeszcze ewentualnie RK będzie potrzebowała wzmocnień, kiedy to się będzie miało odbywać, czy to będzie jeszcze w tym roku, czy dopiero te prace będą przeprowadzane od 1 stycznia?
No dzisiaj mieliśmy trochę problemów, bo dużo młodzieży zabrałem ze sobą i na mecz pierwszy raz niektórych, więc no, oczywiście będziemy się rozglądać na rynku transferowym.
Jeszcze bym się wrócił tutaj do samego spotkania odnośnie rzutu karnego niewykorzystanego przez Huberta Adamczyka. Tutaj jak pan to skomentuje, tutaj właśnie też tylko i wyłącznie można to tłumaczyć przez warunki atmosferyczne, bo tak sobie myślałem, że może lepiej zawodnikom było wykładać jakiś czerwony dywan taki, żeby mogli normalnie podbiec do piłki i normalnie oddać strzał, no bo myślałem, że się w pewnym momencie poślizgnie po prostu tutaj przed uderzeniem piłki i tego się zawodnik obawia.
No powiem szczerze, też miałem obawy przed tym rzutem karnym i no my już niestety trzeci rzut karny nie wykorzystaliśmy w tej rundzie i to też jest jakiś tam problem. No nie będziemy zwalać na murawę wszystkiego, no trzeba było to po prostu mocniej uderzyć i tyle.
Trenera Łobodzińskiego, ale zapewne o warunkach atmosferycznych było arcy, arcy, arcy trudne. Chyba nie graliśmy jeszcze nigdy w trudniejszych, ale z drugiej strony należy podkreślić i to bardzo bym chciał, że będąc dzisiaj w klubie o 7 rano widziałem, jak właśnie tych 20-25 ludzi walczyło ogromnie o to, żeby mecz się odbył i żeby po prostu kibice rozczarowani nie musieli po prostu ze stadionu wyjść. Także była ogromna, ogromna walka z tym wszystkim. Ona się <laughs> poniekąd udała, bo można było w jakiś sposób grać, ale naprawdę należy zauważyć, że to są naprawdę ekstremalne warunki do gry w piłkę. Przez to mecz bardzo trudny. I drugim rzeczą, bo ciężko tutaj o jakichś walorach czysto piłkarskich, aczkolwiek na pewno determinacji, ogromnej woli walki nam nie zabrakło, natomiast rzeczywiście sytuacja kluczowa, kiedy Dawid broni sytuację na 2-0. Cóż, można tylko gdybać, gdyby Shun Shibata wykorzystał sytuację i mielibyśmy drugą bramkę, wtedy na pewno byłoby jeszcze ciekawiej. Uważam, że naprawdę jednej i drudzy, przynajmniej ja jednej i drugiej drużynie chcę oddać Oddać szacunek za to, w jaki sposób walczyły i że próbowały mimo tych trudnych warunków stworzyć cokolwiek, co można było uznać za mecz piłkarski. Natomiast w nim na pewno walki, determinacji i takiej siłowej piłki nie brakowało. Także tym bardziej muszę pogratulować swojemu zespołowi, że odzyskała remis i z drużyną, która 9 ostatnich meczy wygrała, przerwaliśmy tą serię Arki. Chociaż mówię, dla nas zawsze ten remis wiadomo, że jest takim trochę wynikiem niedosytu, bo chcielibyśmy wygrywać. Będziemy dążyć do tego w następnym spotkaniu. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze, i poproszę o pytania.
Łukasz Pawlik, Gol.pl. To ja zapytam tutaj o te warunki, bo już pytaliśmy też trenera Wojciecha Łobodzińskiego, czy pan był jakoś pytany tutaj przez delegata kogoś z PZPN-u, kto organizuje tutaj to spotkanie, czy ten mecz chce, żeby się odbył, czy po prostu w ogóle takiej sugestii w ogóle nie było takich pytań?
To znaczy ja zdawałem sobie sprawę z tego, jak ciężkie jest boisko, jak trudne warunki panują, natomiast ja nie jestem osobą, która powinna decydować o tych rzeczach. Tutaj powinny jednak wytyczne mieć i delegat, i sędziowie. Nas, jeżeli ktoś po prostu pyta o takie coś, to ja zawsze mówię, no jesteśmy za tym, żeby grać, ale dzisiaj naprawdę było na granicy tego, żeby zdecydowanie powiedzieć, że nie. No, trzeba też niekiedy podkreślić tą sytuację, że goście przyjechali do nas z Gdyni. Dzisiaj wiadomo, co się dzieje na rynku i ile takie wyjazdy kosztują. Zresztą nie muszę chyba tego Państwu mówić, możecie sobie zdawać sprawę. Naprawdę robiło się wszystko, żeby grać, dlatego bardzo dziękuję wszystkim pracownikom i klubu, i Mosiru za tak ogromną determinację, bo oni doprowadzili do tego, że ten mecz mógł się odbyć.
Za GKS można powiedzieć, że trudny tydzień, bo pamiętamy tutaj tą porażkę z ubiegłego tygodnia z Wisłą w dziwnych okolicznościach. No i dzisiaj tutaj ten remis, jak generalnie podsumuje pan tutaj właśnie ten tydzień i jak wyglądał poniedziałek właśnie po tym spotkaniu, te pierwsze zajęcia po tym spotkaniu z Wisłą Kraków, gdy tutaj drużyna, nie wiem, miała jakieś zapoznanie, analizy tutaj tego spotkania, jak to wyglądało.
Tak. To znaczy, kto może się wczuć w naszą rolę, to może sobie zdać sprawę z tego, jak trudny to moment, kiedy po takim meczu, kiedy można powiedzieć, że mieliśmy bardzo dużo czasu w kwestii jakby dominowaliśmy i mogliśmy te spotkanie wygrać, a jednak żeśmy przegrali, to można sobie tylko i wyłącznie wyobrazić, jakie te nastroje były. No cóż, no, niekiedy z wielką goryczą trzeba po prostu zagryźć zęby i wydaje mi się, że w danym momencie po prostu im mniej się mówi, tym lepiej. Kto był takim pilnym obserwatorem tego spotkania w Krakowie, widział naprawdę momentami bardzo dobrą grę GKS-u Katowice i bardzo chciałem, żeby to było dzisiaj przełożone. Natomiast dzisiaj wiadomo, spotkaliśmy się z drużyną jeszcze lepszą, jeszcze większym, można powiedzieć, takim gazie, jeszcze bardzo, bardzo dobrze nastawioną mentalnie, bo jeżeli drużyna wygrywa 9 spotkań pod rząd, to wiadomo, że sama w sobie bardzo mocno rośnie. Zdecydowanie wiedzieliśmy, że musimy szybko zatrzeć po prostu te wrażenia w meczu z Krakowa i dać wszystko, co najlepsze tutaj. Wiadomo, że dziś było bardzo ciężko, ale summa summarum ten remis jest wynikiem, który może nie jesteśmy z jego powodu szczęśliwi, ale na pewno tak jak wyglądał mecz zadowoleni. Natomiast to, że odbija nam się czkawką, to, że nie przywieźliśmy 3 punktów z Krakowa, to zdajemy sobie sprawę, bo możemy mieć do siebie pretensje, przecież do niej nikogo innego nie mamy.
Jakby na to nie patrząc, dzisiaj lider został zatrzymany przez GKS Katowice. I tutaj jak pan tak na dobrą sprawę ocenia tutaj ten punkt? To jako właśnie wartość dodana, że dobrze, że co najmniej ten punkt, czy raczej niedosyt? Bo mówił pan tutaj o tej sytuacji Shuna Shibaty i to tak wyciekało, jakby czuł pan niedosyt.
Z punktu widzenia... Tak jest. Znaczy z punktu widzenia, tak jest, z punktu widzenia rozgrywek czujemy ogromny niedosyt i naprawdę ciężko nam jest się z tym mierzyć, bo cały czas wiemy, że 4, 5, 6 punktów spokojnie w Katowicach mogły siedzieć więcej i wtedy ten punkt bym tutaj powiedział, że jestem totalnie, totalnie zadowolony i przyjmuję go z totalną radością. Dzisiaj jesteśmy na takim deficycie i minusiku punktowym i dlatego musimy zrobić wszystko, żeby w dwóch ostatnich spotkaniach zapunktować maksymalnie i do tego będziemy dążyć i do tego będziemy zmierzać. No, zdajemy sobie sprawę, że dużo nam uciekło rzeczy, gdzie mecze w zasadzie powinny się zakończyć większą ilością punktów niż się zakończyły. To nas bardzo boli, nad tym bardzo pracujemy, nad tym ubolewamy. Chcielibyśmy to w jakiś sposób zacząć następnym meczem, ale dzisiaj naprawdę musimy z ogromną pokorą i szacunkiem podejść do działań na boisku lidera, bo obserwowaliśmy ich, widzieliśmy, jak grają ostatnie mecze. To jest naprawdę indywidualnie przemocny zespół na naszą ligę.
I z mojej strony na koniec, tutaj jesteśmy już po 17 kolejkach, więc pierwsza część sezonu została zakończona. Już można mówić tutaj o planach na nową rundę. Czy już tutaj w pana głowie są potencjalne wzmocnienia, już jakieś rozmowy ma pan zaplanowane z dyrektorem sportowym w sprawie budowania kadry właśnie na tą rundę wiosenną?
Na pewno to już jest czas, aby o takich rzeczach myśleć. Na pewno to jest czas, aby takie rzeczy planować. To również czas budżetowania naszej drużyny na przyszły rok kalendarzowy 2024. Mamy w stosunku do tego z dyrektorem oczekiwania. Czekamy na pewnego rodzaju wytyczne, bo wiadomo, że planować można dużo, ale za tym muszą iść również i środki, i możliwości. Chcielibyśmy zawsze mieć co pół roku mocniejszy zespół. Niekiedy jest o to bardzo trudno. Wiadomo, że okres zimowy daje również to do siebie, że zawodnicy nie mają końców kontraktów, wobec tego rynek jest troszeczkę bardziej spłaszczony, ale to jest też czas, aby planować coś więcej, jeśli chodzi o budowę drużyny GKS-u Katowice, nie tyle na najbliższą rundę, ale również na najbliższy czas. Wiemy, co się dzieje niedaleko i wiemy, co tam rośnie, jak będzie to piękne i zjawiskowe. I rzeczywiście ten produkt, który tam wejdzie, musi być naprawdę produktem bardzo mocnym i tego bym sobie życzył. I mam nadzieję, że w grudniu znajdziemy płaszczyznę nie tylko w rozmowie z dyrektorem, bo z dyrektorem spotykamy się na co dzień i plan na to, co byśmy chcieli w GKS-ie mamy. I mimo, że w klubie nas naprawdę coraz mniej, to z dyrektorem rozmawiamy bardzo, bardzo dużo i bardzo rzetelnie na ten temat, ale mam nadzieję, że za tym pójdą również rozmowy na wyższym szczeblu, bo to jest zawsze dla nas bardzo ważne i po prostu też będziemy tego oczekiwać, jak GKS Katowice ma wyglądać, jeśli chodzi o przyszłość. Ja mam ogromne aspiracje, ogromne ambicje i ogromne chęci, żeby tutaj naprawdę powstała drużyna, która jeżeli będzie się przeprowadzała, to musi być gotowa na wiele rzeczy. Bardzo uważnie obserwuję ostatnie sezony w Ekstraklasie, widzę, co się dzieje z drużynami, które po prostu tam trafiają. My musimy dbać przede wszystkim o to, żeby nie zdarzały się te sytuacje ekstremalnie ciężkie. Tabela jest bardzo mocna, bardzo wyrównana. Drużyna powinna być wzmacniana, bo to jest normalna kolej rzeczy.
Kacper Janoszka, Katowicki Sport. Jeżeli już jesteśmy przy budowaniu składu na wiosnę, mam pytanie, ponieważ prezes ostatnio w wywiadzie z Michałem Zichlarzem powiedział, że będzie analizował wszystko po rundzie jesiennej, jak będzie wyglądał zespół i będzie też analizował pana sytuację i czy pan teraz ma taką stuprocentową pewność, że na wiosnę jeszcze pan będzie w klubie?
Ja nie analizuję sytuacji mojej, czy ja na wiosnę będę w klubie. Ja analizuję sytuację na bieżąco i proszę mi wierzyć, jestem takim człowiekiem, że ani za bardzo nie patrzę, co jest bardzo mocno za mną. Lubię działać w tym, co się dzieje w dniu dzisiejszym, ale jeżeli mam jakby swoją wewnętrzną siłę na to, żeby zobaczyć to, co ma być w przyszłości, to głośno będę to wyrażał. Bardzo się cieszę, że prezes będzie wszystko analizował. To również wartość dodana, bo każda jedna analiza każdego człowieka, któremu GieKSa jest naprawdę bliska na sercu, jest potrzebna, jest potrzebny dialog i bardzo dużo, dużo rozmów. To się samo nic z niczego nie weźmie. Jeżeli nie będziemy analizować i nie będziemy dyskutować nad przyszłością, to nie zrobimy żadnego kroku do przodu, bo to jest bardzo szeroki temat, wie pan, i na pewno nie na temat tej konferencji prasowej.
Mam jeszcze pytanie dotyczące żółtej kartki, którą pan zobaczył w drugiej połowie. Widziałem, że pan dyskutował z sędzią, z arbitrem po spotkaniu. Jakie są wnioski po tej rozmowie i za co ta żółta kartka tak naprawdę była?
Tak. Żółta kartka za jakieś... Nie wiedziałem, co się dzieje za moimi plecami. Tam podobno ktoś ze sztabu, czy dwie osoby, czy trzy osoby głośniej zagestykulowały. Podobno byliśmy w tym momencie w telewizji. No, to takie trochę dość, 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 dość ciekawe. No ale cóż, no, ja pytając o to, czy aby na pewno aut był dla Arki, a naprawdę cierpieliśmy po ostatnim aucie w Krakowie, bo był dla nas, a niestety był dla Wisły. I dlatego zapytałem, ale bez wymachiwania rąk. My dzisiaj nie możemy wymachiwać rękoma, my dzisiaj nie możemy przeklinać, my dzisiaj nie możemy używać głośno słów, my dzisiaj nie możemy w zasadzie nic. Powinniśmy stać chyba jak Lenin w Poroninie, a leżeć i patrzeć w sufit. Ciężko o takie zachowania. Ja nie użyłem ani jednego słowa, ani jednego. Chciałem po prostu zapytać o aut. Dostałem żółtą kartkę. To są takie sytuacje trochę śmieszne. Dzisiaj te emocje są tonowane przez sędziów bardzo mocno, a mi wydaje się, że troszeczkę niepotrzebnie jest to aż tak sztuczne, bo dochodzi do sztucznych sytuacji. Mamy sędziego technicznego, a w zasadzie ja nie mogę go zapytać o żadną sytuację, która dzieje się na boisku. Tak jak powiedziałem, zachowywałem się całkowicie spokojnie. Mój sztab gdzieś zareagował podobno, wstając z ławki i bodajże za to kartka.
Ja z Dziennika Zachodniego, ja chciałem o rzut karny zapytać, bo te karne dotychczas to tam średnio wam wychodziły, więc bardzo delikatnie, a tu był karny w takich ekstremalnych warunkach w dodatku. Co pan myślał? Oglądał, patrzył pan spokojnie, jak podchodzi do wykonania, czy odwrócił się pan wtedy?
Znaczy miałem momenty, że patrzyłem na ziemię, ale miałem też momenty, że patrzyłem. W momencie, kiedy uderzał, patrzyłem. Także no, trzymałem kciuki za dobre wykonanie tego rzutu karnego. To ważne, że kapitan na siebie bierze taką odpowiedzialność w trudnym momencie. Wiadomo, że Arkowi też się zdarzyło pudło i dobrze, że ta bramka z tego rzutu karnego padła. Mamy jeszcze do wyrównania parę procentowo parę rzeczy, bo jesteśmy pod krechą tutaj, ale mam nadzieję, że teraz te karne już będą tak jak należy.
I ostatnie pytanie trochę w nawiązaniu do poprzedniego przygotowania. Czy wy już macie jakiś plan, gdzieś za granicę będziecie szukać cieplejszych miejsc i zieleńszych boisk niż te, które macie do dyspozycji? Czy to już jest jakoś zbudżetowane?
Tak.
Czy pan wie co?
No, kwestia budżetu to szerszy temat i dłuższy i na pewno nie tutaj. Natomiast podjęliśmy decyzję, że okres przygotowawczy w 2024 roku na początku tego okresu pojedziemy na dwudniowe zgrupowanie tradycyjne do Bielska-Białej, a zgrupowanie podstawowe odbędzie się w tym roku w Opalenicy. Nie w tym roku, tylko w przyszłym roku w styczniu w Opalenicy.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
A wszystko jest zaplanowane, chcąc jakby dopełniać odpowiedzi na pytania łącznie ze sparingami.
Mateusz, za nami mecz 17. kolejki z Arką Gdynia, zakończony remisem. Twoja opinia na temat przebiegu spotkania?
No myślę, że pierwsze co chciałem powiedzieć, no to no warunki ciężkie do gry, no ale gdzieś rozegraliśmy ten mecz. Goniliśmy wynik cały czas, gdzie straciliśmy na początku bramkę. Udało się wyrównać też, wielkie gratulacje dla Kudiego, gdzie obronił tego karnego, no bo gdzieś 2-0 to myślę, że ciężko było to odrobić, ale gdzieś dążyliśmy do strzelenia bramki i wyrównania meczu. I myślę, że remis sprawiedliwy wynik.
Twoja zmiana dzisiaj kluczowa, bo to ty zrobiłeś całą akcję, po której wywalczyliśmy rzut karny.
No zgadza się, no gdzieś nie kalkulowałem, miałem piłkę gdzieś w bocznej strefie. Podjąłem próbę driblingu, udało się gdzieś, mówię, no gdzieś tam reszta akcji, gdzieś Maczek dograł piłkę do Wasyla, Wasyl gdzieś umiejętnie przełożył piłkę i został sfaulowany i gdzieś chłodna głowa, Arka i dobrze strzelony karny.
Przed nami jeszcze dwa mecze w tym roku, a tu zima już na całego. Nie będzie na pewno łatwo, ale nie pozostaje nic innego, jak dać się wszystko i walczyć o pełną pulę.
No tak, no my od siebie damy na pewno 100% tyle, ile możemy. Warunki na pewno ciężkie, no ale jeśli nam przyjdzie grać i będziemy musieli, no to stawimy temu czoła i podołamy.